Sarah Joung. Jezus mowi do ciebie. 30 września. Trwam przy tobie nieustannie, otaczając cię opieką. To najważniejsza prawda o twoim istnieniu. Nie ogranicza mnie ani czas, ani przestrzeń. Będę przy tobie na wieki. Nie musisz się bać przyszłych dni, ponieważ ja już tam jestem. Gdy wykonasz milowy krok w wieczność, przekonasz się, że czekam na ciebie w niebiosach. Twoja przyszłość jest w moich rękach. Ofiaruję ci ją dzień po dniu, chwila po chwili. Nie troszcz się o jutro. Chcę, abyś żył dziś pełnią życia. Zobacz wszystko, co jest do zobaczenia i zrób wszystko, co jest do zrobienia. Nie rozpraszaj się, myśląc o problemach, które są przed tobą. Zostaw je w moich rękach. Każdy dzień jest cudownym darem, ale niewielu potrafi żyć dniem dzisiejszym. Dużą część energii, którą powinni poświęcić na życie w obfitości, marnotrawią na troski o przyszłość i użalanie się nad przeszłością. W rezultacie moje dzieci ledwo powłóczą nogami, zamiast wykorzystywać wszystko, co przynosi dzień. Uczę cię skupiać się na mnie w tej konkretnej chwili. Właśnie w ten sposób przyjmujesz dar obfitego życia. Życia, które płynie szerokim strumieniem z mojego tronu łaski. Czytał Bogdan Dmowski.